Witam wszystkich, z tej strony Spectra, a my wracamy do gry Cyberpunk 2077. Mamy tu Hellmana i możemy z nim porozmawiać. Pytanie, czy chcemy z nim rozmawiać? O Boże, co to za cienie? Wow, fajny cień. Oj, nie to. No to cóż, chyba nie zostaje nam nic innego, jak z nim porozmawiać. Co tam leży? Jesteśmy w jakimś innym pokoju, czy mi się wydaje. Czy on jakoś lepiej <laughs> wygląda niż tamten. Dobra. Hej.
Hej.
O, to takie hej. Okej.
Gdzie jesteśmy?
W motelu, na zadupiu.
Na jakimś konkretnym zadupiu?
Nieważne. I tak się stąd sam nie wydostaniesz.
A po co tu jesteśmy?
Chcę pogadać o biochipie, który stworzyłeś dla Arasaki.
Dobra, wyjaśnijmy sobie jedno. Nie przysyła cię Yorinobu Arasaka.
Nie.
To znaczy, że masz dla mnie nową ofertę. Jeśli twój szef zapłaci więcej niż Kang Tao, możemy negocjować.
<laughs> Haha, to się zdziwisz. Mam problem, a ty mi pomożesz. Nie ma żadnej oferty.
Nikt mnie tu nie przysłał. Mam problem, a ty mi pomożesz.
A co to ma wspólnego z biochipem?
Twój tech usiłuje mnie zabić. Mam w głowie konstrukt Silverhanda.
Mam w głowie konstrukt Silverhanda. Zaczynam od tego świrować i wiem, że będzie już tylko gorzej, jeśli go nie usunę. Nie tak to reklamujecie na mieście, więc słucham wyjaśnień.
Silverhand? Prototyp? Niemożliwe. Skąd masz ten biochip?
Musisz usunąć biochip z mojego systemu. Ukradłam od go Yorinobu Arasace. Długa historia.
Długa historia.
Jeśli dopadnie mnie Arasaka, jestem trupem. Ty podobno umierasz. Czyli w zasadzie nikomu się nie śpieszy. A mnie to naprawdę interesuje.
Ukradłam go Yorinobu Arasace na zlecenie kogoś, kto potem zostawił mnie na lodzie.
I zdecydowałaś, że najlepiej będzie trzymać towar we własnej głowie.
W sumie to nie był taki zły pomysł. Bo dzięki temu, kiedy dostałam kulkę, konstrukt mnie zrestartował.
Zawsze wiedziałem, że plan Yorinobu źle się skończy, ale nigdy nie wpadłbym na coś takiego. Unikatowy tech Arasaki chodzi sobie jak gdyby nigdy nic po ulicy.
Dzięki.
Musisz usunąć biochip z mojego systemu.
To nie takie proste.
To ty go skonstruowałeś, tak czy nie? Więc w czym problem?
Jeśli mówisz prawdę, masz w głowie nową, eksperymentalną wersję biochipu.
Wiem, że nie da się go tak po prostu usunąć. Czym się różni wersja?
Wiem, że nie da się go tak po prostu usunąć. Mój Reaper powiedział...
Pokazałaś biochip jakiemuś partaczowi z ulicy?
Ej, ej.
Kto jeszcze o tym wie?
Szukałam pomocy. Myślisz, że pierwsze, co mi przyszło do głowy, to porwać AV-kę Kangtao?
Nie obrażaj Wiktora.
Czym się różni wersja prototypowa? Zawiera jakiś inny typ engramu? Bardziej agresywny.
Świadomy?
To biochip jest wyjątkowy, nie engram Silverhanda.
O.
Poprzednia wersja służyła do kontaktowania się z zapisanymi engramami.
I była cholernie rzadka i cholernie droga.
Ta jest jeszcze rzadsza. Miała służyć do pełnej aktywacji engramu w nowym ciele. Kiedy opuszczałem Arasakę, projekt był wciąż w fazie testów.
Jak dokładnie miało to działać? Kogo było stać na taką wersję biochipu? Tam ktoś chodzi w oknie. To mi się nie podoba.
Jak dokładnie miała działać ta nowa wersja? Planowaliście, że co, że engram będzie wygryzać ludzi z ciała?
W trakcie testów zakładaliśmy, że ciało podczas zagnieżdżania konstruktu będzie już neuralnie obojętne.
Czyli martwe.
Tak. Dlatego to, co przytrafiło się tobie, jest tak interesujące.
Kogo byłoby stać? No, popytajmy go.
Na ile wyceniacie nieśmiertelność? Ha? Kto mógłby sobie pozwolić na taki tech?
Ten model nie miał prawa ujrzeć światła dziennego. Prototyp powstał na polecenie Saburo Arasaki, który osobiście nadzorował cały projekt.
Czyli gdyby nie Yorinobu, nikt by się o tym nie dowiedział.
A gdyby nie ty, projekt nie okazałby się sukcesem. To jest prawdziwy przełom.
Cieszę się, że się cieszysz. Ja to mam szczęście. Ok, twój tech działa. Gratulacje, teraz go usuń. Ja to mam szczęście. Nie wiem, nie chcę być do niego nie wiem.
Uuu, ja to mam szczęście.
No mów.
Teraz jestem najbardziej wyjątkowa ze wszystkich. To znaczy, że mi pomożesz?
O, proszę.
Najpierw muszę to zobaczyć.
Zaraz, zaraz. Moment, dopiero się poznaliśmy.
A jak to sobie wyobrażałaś? Jeśli mam ci pomóc, muszę cię zbadać.
Ale chcę u Wiktora.
Okej.
Ja się go boję. <laughs> Znaczy,
Niewiarygodne. To wygląda?
Nie wierzę, że ten typ ma nam pomóc.
O kurwa!
Co? Co jest?
Szkoda, że nie będę mógł zbadać tego dokładniej.
O, jeszcze tego brakowało, żebyś była jego królikiem doświadczalnym.
Mów, jak się tego pozbyć!
Przykro mi. Twoja sieć neuralna uległa całkowitej deterioracji. Nie może już działać samodzielnie. Jedyne, co mogę zrobić,
Aha, zaczyna się targować.
to dać ci namiary na dobrą klinikę w Szwecji, gdzie pomogą ci przejść bezboleśnie przez ostatni etap.
Mówiłaś, że projekt był w fazie testów.
Czekaj, mówiłeś, że projekt jest w fazie testów. Więc skąd wiesz, jak to się skończy?
Bo przed chwilą widziałem, jak konstrukt przeżera ci mózg. On jest zaprogramowany, żeby za wszelką cenę zagnieździć się w nowym środowisku. A twój mózg nie jest w żaden sposób zaprogramowany, żeby umieć z tym walczyć.
Czyli co? Engram prędzej czy później wygra.
Tak, a z tego, co słyszałem o Silverhandzie, to rzecz dokładnie w jego stylu.
Wygląda na to, że wyrosłem na czarną legendę Arasaki.
Co dokładnie się ze mną dzieje?
Ty mi powiedz, jak to jest mieć dwie osobowości?
Bardzo śmiesznie.
Bo to nie jest tak, że słyszysz głosy. Ty jesteś jednocześnie sobą i Silverhandem.
Ha. Widzę go i mogę z nim rozmawiać. Dobra, dosyć tego. Może on nam coś powie.
Widzę go i mogę z nim rozmawiać.
To nie jest rozmowa, ale rozumiem, co masz na myśli. Zauważyłaś już, jak konstrukt wpływa na twój proces decyzyjny?
Daj już spokój.
Co masz na myśli?
Zaczniesz robić rzeczy, które kiedyś byłyby nie do pomyślenia. Przecież wiesz, kim on był. To fanatyk, terrorysta i samobójca.
A to skurwiel. No i kto ci teraz robi wodę z mózgu?
Dlatego myślę, że lepiej, żebyś już teraz pomyślała o klinicznej izolacji.
Dobra, dosyć tego. Czy ty teraz grasz na czas? Bo nie wiem, co próbujesz zrobić. Przekonać mnie, że na nic mi się nie przydasz? Bo w takim razie mogę ci po prostu strzelić w łeb!
No wreszcie.
Spróbuję ci pomóc, jeśli przejdziesz razem ze mną do Kang Tao.
Zapomnij o Kang Tao. To co, masz jeszcze jakieś pomysły?
Jeśli myślisz, że ktokolwiek poza mną będzie w stanie ci pomóc, mogę ci przekazać schematy biochipu. To pełna dokumentacja projektu. Kang Tao oferowało za nie naprawdę dobrą cenę.
Masz je przy sobie?
Musi mieć, przecież bez nich jest gówno wart.
<laughs> O mój Boże.
Vi. Takemura? Co on tu robi?
Też ma do ciebie parę pytań. Jeśli będziesz współpracował, może nawet uratuje ci tyłek.
O, przestraszył.
Już prawie z nim skończyłam. Schematy relika.
Lepsze to niż nic, o ile znajdziemy kogoś, kto zrozumie cokolwiek z tego technobełkotu.
Co z nim potem zrobisz?
Jeszcze nie wiem.
Mówisz poważnie?
Znasz mnie. Bywam impulsywny.
Okej, jest twój. Zostawię was.
Mam nadzieję, że się dogadamy.
Tak byłoby dla ciebie najlepiej.
<laughs>
Wi, zapamiętam to.
Boże, czemu na mnie wchodzisz?
Strasznie tu gorąco.
Au!
Napijmy się czegoś.
Wi nie dała ci nawet szklanki wody.
Widzisz? Ja pierdolę, popatrz na to.
Co za nieludzkie metody. Ze mną od razu zobacz. Zostaniesz sam.
Drzewa.
Skurwysyny.
Czemu w ogóle o tym rozmawiamy? <clears throat> Zaraz opowiesz, jak to rozjebiesz Arasakę? Nie mam ochoty na rozmowę. Jesteś... Ech.
To jak? Gotowa?
No, wyrzuć to wreszcie z siebie. Przecież widzę, że coś ci chodzi po głowie.
Cały czas próbuję cię rozgryźć. Chcę wiedzieć, z kim mam do czynienia. Na początku myślałem, że po prostu masz pecha, ale obserwowałem cię i już wiem, gdzie tkwi twój problem. Zawsze byłaś tylko tribikiem w korporacyjnej maszynie. Gdy cię wyjebali z Arasaki, okazało się, że bez wsparcia firmy możesz co najwyżej okradać kosiarzy.
Sporo wiesz na temat mojej przeszłości.
Miałem przebłyski twoich wspomnień tak samo jak ty moich.
Boję się, że przyjdzie taki moment, gdy twoje wspomnienia będę traktowała jak swoje własne.
Kurwa! Jeśli to działa w obie strony, to będę musiał żyć ze świadomością, że dałem się wyruchać Deshaunowi.
Czy zauważy moment, kiedy stanę się tobą? Jak żyje się w moim ciele? O.
A jak się żyje w moim ciele?
Wszystko jest za duże albo za małe. O hormonach nawet nie mówię, bo to jest szaleństwo. Jest też wkurwiający lag pomiędzy widzeniem i dotknięciem. Gdy bierzesz do ręki kubek, mijają wieki, zanim poczuję ciepło Kiedyś odpalałem jednego szluga od drugiego. Teraz cały czas jestem na głodzie nikotynowej. Stopniowo się przyzwyczajam, ale jest parszywie.
No.
Powiedz, czego ode mnie chcesz? Ale tak naprawdę.
Musisz mi pomóc załatwić porachunki za lata. Tylko tyle.
Po prostu nie możesz znieść bezczynności? Myślę, że zawsze musisz mieć jakiegoś wroga. Sam nie wiesz, czego chcesz. Jasny cel, tak jak mój.
Chcesz dokopać Arasace, ja nie chcę umrzeć. Wygląda na to, że oboje mamy jasno sprecyzowane cele.
Na dodatek zbieżne. Ty potrzebujesz dotrzeć do Mikoshi, żeby się uratować. Ja, żeby je zniszczyć.
A ty znowu swoje.
Chodźmy do Mikoszy, zastrzelmy system.
Powiem ci, dlaczego chcę zniszczyć Arasakę i powiem to tylko raz. Chcesz usłyszeć?
Powiedz.
Widziałem, jak korporacje zabierają farmerom wodę, a potem ziemię. Jak zmieniają Night City w maszynę do łamania ludzi. Do drenowania ich z pieniędzy, ze szczęścia, z marzeń. Od dawna kontrolują nasze życie, a chcą sięgnąć po nasze dusze.
Jeśli się dobrze zastanowić, to możesz mieć rację.
Vi, gówno wiesz i gówno rozumiesz. Ja wydałem im wojnę nie dlatego, że uwiera mnie kapitalizm i nie z żalu za dawną Ameryką. To jest wojna ludzi przeciw systemowi, który wymknął się spod kontroli. Walka z pierdolonymi siłami entropii, rozumiesz?
O.
Zrobię wszystko, żeby ich pokonać. Jeśli trzeba będzie zabijać, to będę zabijał. Jeśli będę potrzebował twojego ciała, to wezmę je sobie.
I tu chyba nasze cele się rozbiegają.
Kurwa! Jeszcze nie rozumiesz. Ale przyjdzie na to czas.
No tak, stanę się tobą. Okej. Spotkaj koty. Aha, no tak, takemura jest tam, ale... Trochę mi się nie podoba, że mnie tak wyrzuciło z mojego pokoju. Co się stało?
Dostrzegasz ułamek tego, co jest.
Kim jesteś? Jakby oni płaczą, on się na mnie patrzy.
Zajebie cię!
Możemy porozmawiać? Masz bardzo ładną broń. Nie wiem, czy... No Boże, zgłoszono wykroczenie. Właśnie tego potrzebowałam. Kurde! Drony policyjne. Dobra, nie będę się z nimi bić, bo będzie ich coraz więcej. Au. Ale uratowałam tamtego kogoś. Dobra, musimy uciec trochę.
Dobra. Oj, krzaki, krzaki. <gasps> Co się stało? To był krzak! Żyjesz, motorze? O, okej, to była skała. Duża skała. Ale okej. O, o. No, zmienił się gościu.
Bez sensu, kurwa.
Ludzie się zmienili. No ale jakby... Aha. O, teraz już ich tam nie ma. Bo wcześniej widziałam tu dwie zielone kropki w środku. Więc zakładam, że Takemurę. Jakby... Co to robi? To jest jakiś autystyczny taniec? Co to za muzyka? Muzyka.
Starczy, dobra? Słyszysz?
Ciekawość nas uchroni.
Witaj. Nazywam się Elizabeth. Chcielibyśmy z mężem zaproponować ci współpracę w pewnej delikatnej kwestii.
Czemu dzwonisz akurat do mnie? O co chodzi? Kim jest twój mąż?
Co to za kwestia?
Jeśli nie masz nic przeciwko, wolałabym omówić to na żywo. Czy możemy się spotkać?
Tak, jak najbardziej. Spotkajmy się.
Zaraz ci prześlę adres. Do zobaczenia.
To jednak mogłam spytać coś więcej. Dobra, zobaczmy, jak nam się misje. Dziennik. Okej, zostało tylko ratowanie Evelyn, no i Takemura. Hej, szkoda, że się wdałam w bójkę z policją. Może coś by się dowiedziała. Poszłabym do Wiktora. Spytać, może on coś będzie wiedział o tych. W sumie mamy plan engramu, hej. Tam, tam, tam. Siedzi mi w głowie od rana piosenka, Boże, w ogóle muszę trenować, bo zaraz mam zajęcia. 15 minut. Opsa! Au. Wiktorze! Wiktorze, nowe informacje. Hejka. Czy tu się... No nie, dlaczego nie możemy mu o tym powiedzieć? Co za zło. I w ogóle, jak można było zrobić taką super postać i dać jej tak mało do roboty, Oj.
Myślałam o wymianie cybernetyki. Masz może coś nowego?
Rozejrzyj się.
Ach, i jeszcze to rozejrzyj się jest takie typowe dla NPC-ów, sklepikarzy. Ach. O, coś nowego. To nowe?
Uuu, zaraz. Nie wiem co lepsze. Czemu nie mogę mieć obu? Dobra. Nieważne. Uuu, zwiększa zdrowie. Ej, spoko. Wzmacniacz synaptyczny. Nieźle. 30% zdrowia, zawsze spoko. Tu mamy coś jeszcze, ale nie... No, to już było, okej. No dobrze, Wiktorze. Czy tutaj nadal masz jakieś nowe maile? Nope. Ach. Ja muszę koniecznie dowiedzieć się, gdzie jest ten Blaze. Tu nadal jest latający ten. Tu chyba nic się nie zmieniło, więc możemy po prostu przejść dalej.
Cześć, mam coś dla ciebie.
Mówią, że gdy Wakako dzwoni do ciebie osobiście, to zawsze ze śmierdzącym zleceniem.
<laughs>
Sprawa jest delikatna.
Szczegóły proszę.
O nie. Ona nic nie mówi. Aha.
Czyli to po prostu zlecenie morderstwa.
Dodzwoniłam się do Dalajlamy? A to przepraszam, pomyłka. Nie mieszkasz w tym mieście od wczoraj, wiesz, w co się gra na ulicach.
Facet rzeczywiście jest winny? Zasługuje na śmierć?
Nie jestem sądem karnym, ty też nie.
A co dokładnie zrobił?
Archiwum prasowym też nie jestem. Bierzesz tę robotę?
Biorę.
Klient będzie czekał przy samochodzie na rogu 6 i Brandon Street.
Przy samochodzie?
Pojedziecie jego autem. Koleś chce osobiście zobaczyć, jak rozwalasz tego faceta. Powodzenia, Vi.
Rozumiem. Oj, uliczna sprawiedliwość. Właśnie fajnie, że mówiła rzeczy, więc może... Dobrze, uliczna sprawiedliwość.
Usiądź i zaczekaj na Billa. Masz rację, że to zlecenie od Wakako śmierdzi na mile. W ogóle zabójstwo na zlecenie to nie jest do końca to, do czego się urodziłaś. Nie zawodzi porozmawiać z Billem i poznać szczegóły, ale ja na twoim miejscu odpuściłbym to. Delamain, Księga Champion Animalsów, Champion Glenn. Ale zaraz, bo jeszcze dzwoniła do nas ta laska. O, jeżeli robota zaczyna się jak klasyczny kryminał, elegancka kobieta dzwoni do ciebie i nie chce podać żadnych szczegółów, tylko prosi o spotkanie, to są trzy możliwości. Albo ci się śni, albo oglądasz kiepski braindance, albo ktoś cię wrabia. Pierwsze dwie opcje wykluczamy. Co nie zmienia faktu, że to ciekawe. No dobra, to wydaje mi się, że tutaj zakończymy ten odcinek. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku. W następnym odcinku gry Cyberpunk. Kurde, czy możecie się zamknąć, jak ja tutaj próbuję się pożegnać? Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku gry Cyberpunk 2077. Yeah!